Witam w kolejnym odcinku z GTA 3. Tym razem zrobimy sobie wyjątkowe skoki. <clears throat> Jest ich tutaj niedużo, bo ich w sumie jest tylko 4 na drugiej wyspie. Ale mogą nam dawać i robić problemy, bo raz, że to miasto jest takie zatłoczone, to auta będą nam przeszkadzać, a dwa, że na pewno jest jakiś pojebany skok nad wodą, który mnie zabije. Także zapraszam do oglądania, a przed nami tutaj jest pierwszy skok. Znalazłem sobie szybciej. O. Teraz kurwa jeszcze trafić w to. Tych ludzi zajebanych. No ja pierdzielę! Co za kurwa skoki zajebane. Mówię niby 4, ale coś czuję, że mogą być wkurwiające. No. Pierw to trzeba kurwa trafić dobrze. No ja pierdolę, no jak nie auta, to kurwa ludzie mi przeszkadzają, no. Strzeli mnie coś zaraz. Ech. To chyba muszę serio na pełnej piździe tam wlecieć. O. A, nie udało się. No i zajebiście, kurwa. Skoki zajebane. No! Kurwa! Jeszcze ta policja mnie goni, no że ja pierdolę.
Dobra, mamy pierwszy skok. Myślałem, że on będzie kurwa łatwiejszy. Tak szczerze. Dobra, drugi skok. Drugi skok jest gdzie? Tam, gdzie robimy koszmar wielu pięter. W tym parkingu. Tu jest nasza chata, czyli ten parking będzie gdzieś tutaj. O tu, no. No i ten skok moim zdaniem nie powinien być trudny. Ale już tamten pokazał, że kurwa łatwe też są trudne. Ale no po prostu musimy się wybić z tej rampy przed nami. Bo moim zdaniem to jest kurwa skok, żeby zrobić za pierwszym razem, a jak będzie naprawdę, to nie wiem. No i się nie udało, w lampę zajebałem chyba. O w co zajebałem i się nie udało. Czyli standardzik. Jak coś jest łatwe, to oczywiście nie może wyjść za pierwszym, nie? Ogier. Ale i tak mimo wszystko chyba wolę się wkurzać na skokach, niż szukać tych zasranych paczek. Paczki bez mapy jest tragedia. Za wolno. Potrzebuję troszkę chyba szybszego auta. Jeszcze raz spróbuję tym. Jak nie wyjdzie, no to... Dobra, nieważne. Wezmę sobie demona. Może z demonem się uda, bo jednak jest szybszy. W sensie, czy szybszy, to nie wiem. Na pewno szybciej się zbiera od tamtego. No najważniejsze to, żeby w lampę nie jebnąć. Jeszcze nie? A może ja go mam zrobionego już?
No dobra, teraz spróbuję z całej pety się wrypać tam. Spróbuję się tam z całej pety wrypać. Się okaże, czy mam go zrobionego, czy nie. Ja nie pamiętam, żebym go robił. No kurde. 9. Nie, czyli no nie mam go wykonanego. To jeszcze za wolne auto? Żebym ja potrzebował do tego Infernusa? O. Czyżby Infernus? Nie, Cheetah. Może Cheetah wystarczy. To też jest Cheetah. Próbujemy. Szajse. No co jest? Naprawdę? No ostatni raz. Spróbuję. Spróbuję ostatni raz, jak nie wyjdzie. Albo nie, dwa razy spróbuję. Może po prostu ja za daleko odlatuję. Na przykład od połowy tylko, żeby zrobić. O tak. Może to nie trzeba aż tak daleko wyskakiwać. No nie. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. O co chodzi z tym skokiem. No nie, spróbuję jeszcze raz tutaj. A jak nie, to pójdziemy zrobić te dwa kolejne.
Może akurat coś tam się pali, ty. Oczywiście, kurwa, w lampę. Dobra, to do tego wrócimy. Kolejny jest na moście. Kolejny jest na moście. Chociaż kurwa, no... Nie wiem, czy to auto już da radę ten skok zrobić. Ale okej, ten skok jest tutaj, że musimy właśnie wjechać i jechać szybciutko tam, ominąć te drzewa tylko i o tu wyskoczyć. I sądzę, że ten skok nam zaliczy dopiero jak most przeskoczymy. A nie. No dobrze, czyli mamy zrobione. No i 12. No i 12 jest właśnie ten jebnięty. <laughs> 12 jest jebnięty, bo możemy spaść do wody. Także no średnio mi się podoba, ale co zrobić? O, cześć. Dobra, to jak mamy Infernusa, to ja spróbuję ten skok zrobić. Serio spróbuję jak najszybciej się da. A jak już Infernusem się nie uda, no to w takim razie mi się zdaje, że ja źle robię ten skok i muszę go zrobić wolniej i bliżej. No nie, no to niemożliwe to jest. Dobra, to ja sobie zrobię pierw tamten, a do tego wrócimy. A kolejny skok, proszę Państwa, jest tutaj.
Ty, zrobiłem za pierwszym. Ale jajca. <laughs> Dobra, to uciekamy stąd. Jak nam się udało, to nie ma co... <laughs> To nie ma co się pitolić. Idziemy robić tamten. Ale nie, no serio spróbuję teraz nie aż tak daleko, troszkę bliżej spróbuję. A nie wiem, na przykład stąd. Coś takiego może? Dobra, okej. Kurwa, jak on to robił. Nie, no się normalnie mocno wybił. To może po prostu ja w złym miejscu się wybijam. Może być i taka szansa, że wybijam się, w sensie nie, że się wybijam, tylko ląduję w złym miejscu. Bo ja tam dalej na drogę spadałem, a może chyba te ogrodziki przeskoczyć, no już nie wiem. O. No i zrobione. Czyli po prostu no, w złym miejscu lądowałem. Bo ja musiałem lądować tutaj, a ja lądowałem tutaj. O tu. I dlatego pewnie mi nie zaliczało. No dobra, no to skoki mamy zrobione. I także pojedziemy sobie zapisać. Jeszcze zobaczę sobie, czy skoki mam na pewno zrobione. No i będę się brał za rozwałki. Wróciłam, hej. A ja właśnie zrobiłem skok. I wiem, czemu mi ten skok nie wychodził, bo lądowałem w złym miejscu. Nie na tą drogę lądowałem. Dobrze. I statystyki. 48% gry. Skoki wykonane 12 na 20, czyli mamy tak, jak powinno być. Także dzięki za oglądanie i fajerwerki na koniec. No i możemy się żegnać. Także dzięki jeszcze raz i siema.